Kurwa, zajebał mi z tego helikoptera.
Dobra, uda nam się. Ja mogę go wam zaznaczyć, nie?
Kim ty jesteś, żeby mi zaznaczyć cel?
Kurwa stary, mam najlepsze znaczniki. Strzelam do niego i nie trafiam go. Trafiłem.
Zabiłem.
A ja trafiłem. 98, stary.
Zwiadowca weteran mam. Chyba sobie żarty kurwa stroją ze mnie.
<laughs> Młody, masz apteczkę.
Dankeschön.
Jak ty mnie nazwałeś?
Dankeschön. Ty.
Jebane chcesz kurwa?
Ty kurwa, z takimi tekstami to do swojej mamy możesz, nie?
Pierdol.
<laughs>
O. Śmieszne.
No Daniel.
No raczej śmieszniejsze niż śmieszne.
Bierzemy G. Kurwa, i zaś biegnę 3 dni i zanim do ciebie dobiegnę... Czołg!
To się zabije.
Może to nie jest hardcore, bo już byśmy rozjechał, nie? Piękniuśko. Dwa czołgi, no oni są coś popierdol, co za pedały. Dwa ciule z lufami na wierzchu.
Jeszcze amunicji nie mam, no.
I ciul.
Kurwa ma.
Ciężkie... O, w dupę. Ty, prawie go zabiłem, nie? Ciężkie uszkodzenie pojazdu. Strzelaj w niego młody, dawaj.
Trzy czołgi, kurwa mać.
Jeden strzał.
Nie było szans chuj.
Jeden strzał i kogoś. Macie za tobą, za tobą.
Widziałem jakieś autko. W C, C, C. C. Ja tam spróbuję go zesnajpić. Kurwa, nie widzę go. Wszedł do auta.
Już wyszedł.
Samochodowego.
Widziałem go przed chwilą.
Kurde no, jebany Johnny.
Ten pistolet jest po prostu ja pierdzielę, nie? Ja muszę to dokończyć.
A, nie udało mu się zrobić kontrataku, kurde.
Kurde!
Ja zabiłem.
No właśnie zauważyłem, a ja już się podnieciłem, kurwa.
Noża. Nożyka. Ale tak wdupiałem to F, że nie zrobił kontrataku.
Dobra, next point.
Next step.
Może B?
I'm trying to zaznaczyć to.
Który?
No to udało ci się.
No już odzyskujemy B.
No to my przejmujemy to, kurde. Ej, młody! Długo tego szukałeś?
No.
Młody, potrzebne rozkazy, a od 27 minut stary już jest na B.
<laughs>
Nie.
No ja się puściłem.
<laughs> A, ale ja sobie puściłeś tego bączka, tak?
Żarcik.
Z kolejnej skarbki? <laughs>
<laughs>
Ja bym musiał tą kiedyś kartkę dorwać od ciebie, nie? Ten notesik.
No.
Zaś co straciliśmy, ej. Nie, D.
Ale D to jest ten ruszający się.
Jeps, gościu swojego. Ej, w C jest gościu. Po prostu jest gościu.
Gdzie?
W C. Widziałem go tutaj na minimapie. No, jest tutaj, przejmuję. Z lewej!
Chuje!
Zabił mnie. Pikachu. Zabiłaś go, młody?
Macie go?
Zabiłem go. Dorwałem gnoja.
Zabiłeś go, młody?
Macie go?
Dorwałem gnoja!
Ej, to było po prostu świetne, nie? Gościu miał awatar tego, Pikachu, a ten... Macie go? Tak, mamy je wszystkie.
Nie.
Teraz mogę.
Dobra.
Namierzaj go, namierzaj go.
Ja mam C4 w ogóle, ale jestem zajebisty. Mogę coś zrobić. Ej, helikopter!
W ogniu.
Mógłbyś go jeszcze namierzać.
Zaś tracimy C, no kurde, co tu się dzieje?
Zlagowało.
Ty.
No wlatuję.
C tracimy. Trafiłem gościa!
Teraz.
Kurwa, tak cofła.
Ej, no co wy Dzięki. Drużyna to jest po prostu Dream Team, nie?
Kurwa, cofał mnie do chuja.
Koło flagi są dwóch gości jest. Jednego trafiłem.
Gdzie on jest?
Chyba się przestanę bawić tym cholernym snajperem. Jest tam skurwysyn jakiś?
Ja wszedłem, zacząłem zabijać i nie zabił go, nie?
Ty, nie zabiliście go!
Co?
Dwóch jest.
Jednego zabiłem. Trzeci mnie dorwał.
Jednego mam.
On już jeden, oba nie żyją.
No to okej. Ale teraz pierdzielę, ja nie chcę tego snajpera. Znaczy, kurwa, nie wiem do kogo strzelać jako snajperem.
Kurwa. Labię, nie?
Skąd wiesz, jak wygląda law? Ej, gościu idzie, gościu idzie. Spada chyba.
O!
Kurwa, gdzieś w drzewa trafiam. Spadochroniarz spadł!
<laughs> To było dobre, <laughs> stary. Nikt nie widział, bo ej, bo nikt nie widział. Dobra, mamy rozkaz na A. Jest tu gościu, stoi sobie!
Gdzie?
Kurwa!
Kurwa, musiałem przeładować, noż w dupę zajął, a ty go nie trafiłeś, kurwa.
Nie, bo się ruszył akurat, nie?
Zabiłem go.
Ej, znowu sobie stanął, jaki to ciul.
Jako zabicie. Kurde, zaś ten Pikachu.
Chuj.
O, zajebał.
Ej, drużynowa asysta zaliczona jako zabicie 100. No chyba sobie żarty, kurwa, robią ze mnie.
<laughs> Dobra, ja biorę sobie szturmowca mojego i nie RFB. Chociaż nie, w RFB bym sobie coś ten <clears throat> odblokował, nie?
Nie, chujowa jest ta broń.
Ej, tak, to ciekawe, czemu najczęściej z niej nas zabijają, nie? Alfa, teraz beta by się przydało, bo już widzę... Kombinują tam. A, tam jest beta.
Brawo.
Znaczy brawo, no.
Beka.
Nie wymądrzaj się, młody. On nie żyje ten pojazd.
O nie, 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 nie.
No.
Siul! Masz, daję, daję, daję.
Ktoś to przejmuje, nie?
Ale ja chcę jeszcze zdążyć.
Ja też. Będzie, stary. Przynajmniej z 50 punktów. Kurwa, nic nie będzie.
Chuja.
No ty gnoje.
Zatracone marzenia, kurwa.
<laughs> Tak samo.
<laughs>
Nie zdążyłem.
I patrz, to jest znowu to. Biegniemy 3 dni.
A giniemy w 5 sekund.
Już to przejmie.
I z jakiegoś stary... O kurde, czołg! I ze snopka siana wyskoczy gościu ze scyzorykiem i nas zabije, nie?
Oczywiście mnie zabił przez mur, bo przecież no musi, nie? Musi się
I z tyłu mnie zaś ten Pikachu cholerny zadupił.
żygać mi się chce. Żygać!
Tylko nie na mnie.
Na stół.
<laughs> Zażygany stół.
Kurde, nie, typa nie spatrzyłem, ja pierdolę. Na ryj mi się siedzi mi na ryj.
Zżygał ci się na ryj. B nie mamy.
Na mordę mi zajęło.
Jest tam gościu. Ty no skurwa mać, akurat mnie. O ma skarha, no to ja się nie dziwię, stary.
Kurwo!
Ze skarhami zabił, nie?
Szmaciarzu. Co to jest? Mocno jakaś?
No stary, najlepsza broń w grze, nie?
On ma który level?
Nieważne który level, ale ma skarha.
A skąd go wziął? Kupił se czy co?
No stary, za milionowy poziom dostajesz.
Ze zbrojowni Gandalfa.
<laughs> Tak.
Tego co nie zajmujemy, no.
Idzie tu gościu. Nie wiem, gdzie strzelałem.
No kurde! Czołg! La!
Kurde! Działko kaliber 50.
Zabiłeś?
Kto?
Tak.
No nie. Tak, zabiłem go.
No bank się tu odrodził jeszcze.
Coś jeszcze, kurwa, no... Ile tutaj tego będą napierdalać? Co tu tak strzela jeszcze?
Strzelaninka.
Nasz czołg, kurwa. Za durę jebany, czy nie?
No nie strzelaj w niego, bo to znasz.
Pierdolę was.
Ja jak się patrzyłem na broń, to można podnieść i mnie gościu zabił, nie? No właśnie ten.
No kurde, co za frajer.
Pipszo.
Skoczył sobie i mnie zabił, no szkur.
Nie, kurwa, no. Pierdolony frajer jebany.
<laughs> No dokładnie.
A, wpadam do schodów.
Jadę z tobą helikopterem, no nie wiem.
Jedziesz helikopterem, stary. Szacun.
Fajnie, nie?
O. Ja bym opanował taką umiejętność.
Ma się skill, nie? To kurwa ginę jak szmaciarz.
<laughs> Może jesteś szmaciarzem też.
Ja pies.
4 kile, no kurwa nie wierzę, nawet nic nie zamierzam, kurwa.
No nie wierzę, stary. Jeden strzał. Jeden strzał, stary.
Ze srawa, no.
Ale to jest sraf, stary, to jest...
Sraw to jeden strzał wystarczy, tylko to jest ta
To jest...
Sram.
naprowadzana taka, wiesz, żeby prowadzić.
A, bo to co prowadzisz sam, ja idę do B.
Ja też by.
Ja też helikopterem lecę.
Ja bym ci proponował nie iść, nie lecieć się.
W lawie gdzieś, kurwa, ja pierdolę.
Siul! Co ja dupnąłem? A, o drugi helikopter frajer we mnie walnął.
Już nie zajął.
Kurwa mać, no strzela, kurwa pistoletem jakby mi zapierdalał, kurwa karabinem jakimś wykurwionym, kurwa.
To nie zabiłem go!
<laughs>
Ty ten frajer zajebany.
Kurwa mać, ej. Ja jakoś kurwa nie umiem tak tym pistoletem zajebanym przyjebać, kurwa.
Toż nie zabiłem go! Ciula. Nie wierzę, że go nie zabiłem.
Ja
No, się nie odrodziło.
Noż kurwa przestań to w kurwę zajebany chuju.
Ej, tu są trzy czołgi, stary.
Ja pierdolę.
Cztery! <laughs> Sorry, cztery, stary, jakieś pancerne trzeci.
Zajebałem gościa kurwa z Horneta, z Korneta.
No to... To się cieszysz w końcu, czy nie?
Nie to dałem.
Teraz kurwa tak. Przed chwilą kurwa nie.
<laughs>
Ej, tu jest 12 kurwa czołgów jakichś, nie?
Ej, z każdej strony jebany czołg, kurwa. Nie, to jest przecież jakaś przesada w chuj.
Ja.
No bo widzą, że jesteśmy najlepsi i zaraz atakują, nie?
Pierdoliło ich kurwa, ja pierdolę w chuj. Debile jebani, kurwy pierdolone, ja pierdolę.
Znaczy się...
<laughs> Nie mogę być.
Nieuczciwi gracze?
Chuj im kurwa w ryj!
Ty, dwa życia mu zostało. Nie, żebym się wkurzył, ale się trochę wkurwiłem, nie?
Gdzie on jest?
No i wyjebane, nie.
O, masakiera. Kurde, mnie wkurwia ten kabel.
No nie! Zabij mnie z noża, co za ciul.
No to mogłeś kontratakować.
Bo nie było miejsca, bo ja...
<laughs> Co to było? Nie nie my.
Nie zdążyłem, stary.
Uciekasz, Kurol?
Nie było szans.
Kurwa mać!
Dobra, jaki punkt, Daniel?
Mam kolejnego kurwę!
<laughs>
Właśnie strzeliłem do niego. Ej, Kurol, ty jesteś niewidzialny, stary. Padaj, Bartek. Kurol biegnie, patrz.
Kurol, zaś nie masz tekstur, nie?
Pod ziemią biegnie, Kurol.
Ej, na dachu jest tutaj!
Kurde!
Unbelievable.
Na dachu stary.
Ty, nie zabiłem go, no nie wierzę!
A uwierz.
Zajebałem!
Nie wiem, co się dzieje!
Spadochron! Za B od waszej strony.
Tu jest stary. Ja tu w ogóle nie wiem, w jakim punkcie jestem, stary.
Kolejny zajebany!
Pięknie. Co to miało być?
Zabity w akcji? No nie.
<laughs>
Siu mi przed nos na kanapkę spadł dach, ej.
Zawalił mi się ten. Mi też, kurwa, nowiutki daszek.
A moja świeża kanapka.
Pierdolę. Lewo dywan wyciągnąłem, cholera.
Ty, ja tu się nie wiem, co tu się dzieje, stary.
Oczywiście
A.
Coś mnie napierdala od tylca.
No rozliczyłem go!
Zajeb mi tu
Helikopter to jest.
apteczką.
nie zdążyłem, bo mnie już gościu zajebał.
Zabiłem go w głowę, kurwa, nie!
<laughs>
Nie wierzę, kurwa! W tym helikopterze, kurwa mać ty!
Stary.
Co za...
No kurwa, nie wierzę!
O ja jebie.
Ja pierdolę!
No i teraz dopiero wszystko dobrze.
Kurol.
Ten to jest wariat, kurwa.
Aha!
Co?
Nie masz czasem 4 jajek?
Co?
Czemu?
<laughs> Kurwa.
Bo jutro pójdę, bo ten mój to drapie.
Ty, zabity w akcji.
Bo się jarasz jak
Muszę do fryzjera szyć.
Ty!
kurwa.
Ej, kurwa! Jakbyś go zabił w głowę w tym helikopterze z takiego daleka, to byś się, kurwa, zesrał, kurwa, na buta.
Zamknij ryj teraz, zamknij teraz ryj, zamknij teraz ryj, zamknij ryj.
A czemu go zabiłeś?
Zamknij mordę.
Pożygałbyś się na jebany stół.
Zamknij mordę.
Dobra, cicho, no co?
Co mi tak się tnie?
Co?
Przeskoczyłem przez murek i tam tutaj była skała, patrz.
On chyba sam nie uwierzył w to, co, kurwa, zginął.
Ej, to Daniel stary...
I mnie zabiło.
<clears throat> Daniela uderzyło w ścianę tak jak mnie kiedyś na Hainanie, nie?
Po prostu Daniel przyspieszył i go...
Rzuciło go w ścianę.
Tak.
No.
Miałem coś takiego już, nie?
Zniszczenie pojazdu.
Jedziemy gdzieś? Aha, do B widzę.
Do B.
Zaznacz B.
Wielobój. Dziękuję, wielobój.
Za co?
Nie, co mi się tak laguje?
Zaznacz B, gościu.
No może tak chodzi ta gra. Ej, tu jest gościu, Daniel, koło ciebie.
Jadę autem i się tnie.
No i nie zabiłem go, ty. No po prostu go nie zabiłem, nie?
Jesteś chujowym kierowcą.
Ty.
Jest tam.
Ale gościu się kampił i ja strzelałem mu, zamiast podejść i go zabić, to ja mu strzelałem w broń, ty.
Dobrze, że nie w brodę.
Zabiłeś go, tak?
Nie.
Ja nie. To ja nie wiem, o co chodzi, kurde.
W broń. Ja w broń strzelałem.
No to on tu jest.
Ty, to po prostu...
Przed chwilą tyle tu się działo, że nie wiem, co tu się dzieje, nie?
Chuj, zajebał mnie od razu. Uważaj, z tyłu. Kurwa, ciebie też.
A, zacięła mi się lagi miałem ogólnie, nie?
No, no.
No ja też.
<laughs> I myszka mi się wyłączyła.
Gdzie on był?
Nad schodami.
Na górze jest, nad schodami. No, zaraz tam idziemy, nie?
Mam go gnoja!
A gdzie go masz? W Pokeballu czy go zabiłeś?
C. SFC.
Ty nie masz być w C, tylko masz być z nami tutaj, ciulu mały.
A, bo sobie pojechałem autem, kurwa, na wycieczkę.
Uciekajcie.
Wywabiłem go z tego budynku, zawalając go.
No, <laughs> tak.
Co mówiłeś? Co on powiedział?
No patrz.
Że się zwalił na buta.
Że go zabiłem.
Zabiliście go, tak?
Tak, no zabiłem go.
Daniel, a młody?
No nie!
O.
Czołgista!
Oczywiście mam przeciwko... To nie to jest normalne, nie?
A czekaj, a jak masz te, to król ci nie może namierzyć?
Nie jestem.
Nie, to nie.
Ups.
Aha. Czyli wybrałeś wsparcie jeden, no to dobrze.
Wsparciem jestem.
No tamto to była śmieszna zabawa.
Wysiadł gościu? Nie.
Jest tam, właśnie strzela do mnie.
Jak się przycina, jebany.
Już mnie widzi, nie?
Przycina ci, czy laguje się?
Nara, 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 na razie.
Co?
Możesz przymknąć...
Wąchaj kurwa bazie.
Przymknij odbyt. Bo młody tam nie słyszy nic. To by się przycina, czy laguje?
No nie wiem już sam, kurde.
Kurwa, co za amator.
Zmieść detale, nie wiesz, że ci chodzi na ultra dobrze. Kurwa, Full HD.
Nie mam ultra.
Chuja.
Dobra, chodźcie na inny punkt, bo tutaj mamy za mało ich w sumie. Ja zaraz
Mi się czasami przycina, kurwa.
Aha, dobra, i tak wdupiamy je. Ale możemy jeszcze...
Mówię, że laguje.
No cały czas w tych dwóch punktach jesteśmy i bronimy, nie?
No tak, a reszta to co robi? Sieje mak?
Reszta się opierdala. Ale nie wiedzą jak, no i widzisz, co z tego jest.
O kurde, czołg jedzie do A.
Gościu idzie do A. Do C. No chodźcie, bo tu już...
Gdzie ten czołg?
Bo tu już hermetycznie się zrobiło.
Niech mnie zabije, niech mnie zabije.
<laughs> Zabiłem go!
Minął?
No. Ja specjalnie szedłem tak, żeby on mnie mógł zabić, nie? Wziąłem 5 minut, zjechał walizkę.
<laughs> Ale to jest głupie, że one zostają, kurwa.
No właśnie.
C4 nie zostaje po śmierci.
Ja, bo to jest coś takiego, jak to zostaje, ale jak się odrodzisz i masz nowe i rzucisz, to tamte znikają wszystkie.
Aha, no tak, no możesz mieć tyle i tyle na raz.
No.
C4 znika po prostu, kurde.
Pojawia się i znika.
Kurwa, widziałem tu gościa przebiegającego, stary, nie widzę go już.
To fuck. Nie wiem,
Ciul, coś mnie tu uderza. Jakiś ciula tutaj strzela.
Jeb jednym strzałem, trafienie w głowę. Dalej.
Zabiłeś go?
No.
Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
To jeszcze jeden jest, no.
I chuj, i zajebał mnie. Zaka 12, drugi poziom, no nie wierzę.
Kurol, ciekawe ile dostanę asysty za niego. Dorwij go, Kurol.
Mam go.
Ej, nie dostałem nic i tak go ten. Tak go trafiłem tyle razy.
Zaś czołgista, no nie wierzę. Dobra, chodźmy na jakiś punkt.
Rozdupię go.
Ej, wysiadł!
Nie! Zabity.
O ty gnoju.
Asysta. 50 asysty. Bo wy zabiliście się nawzajem, czy?
Nie, żyję.
Laf jedzie.
Ej, nie, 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 nie.
A mamo.
A, idę, oczywiście tracimy już, kurwa.
Wszystko tracimy, bo jacyś frajerzy tu grają, kurde.
Rzuciłem ci.
Asysta przy zabiciu.
Ty, ciul, tu jechał wrogi czołg.
No.
Nie strzelajcie w niego. Aha.
<laughs> Młody oczywiście.
Okej.
To młody? Tak, oczywiście, że
Kurde,
Ej, jedzie.
tak.
nie dogoni ich, nie ma bata, nie?
Młody wszystko słyszy.
I tak nie trafiam.
Wszystko rozumie.
Ej!
Ty, ja nie wiem już gdzie się chować, nie?
Traf.
Dobra, bierzemy jakiś tutaj punkt.
Dawaj, ammo, ammo, ammo.
Kurwa mać! Na chuja mnie rozjechał, kurwa jebany skurwysyn pierdolony.
No może chciał cię zabić, no.
Ja.
No nie, kurwa, bo on tylko ruszył i mnie tak zepchał lekko i już mnie zabił. Kurwa. Macie czołg tam.
No nie zauważyłem, jak mnie nadupiał właśnie, nie?
Ja nie idę do was, bo to nie ma sensu, nie?
Chuj, ale się odrodziłem zajebiście.
Przestań, stary, kurwa. Powinniśmy wziąć tylko piechotę. No i patrz, on mnie będzie śledził tak, nie?
Trafiłem, ale kurwa ciężko. Jeszcze jeden strzał może.
Nadupiać.
No kurde, trzy strzały i co?
Ty, odrodziłem się dopiero, nie?
Ja pierdzielę. Wyszedł.
Wyszedł?
Ciula, biegnę do was.
No.
Gdzie on jest?
Z tyłu.
Ty! No nie wierzę po prostu! Gdzie wy byliście?
Kurwa, ja padłem, a z tyłu.
Ja pierdolę. Król se stoi z tyłu, nikomu nie pomaga i potem...
Tak, stoję z tyłu, kurwa. No nie byłem, nie widziałem go do chuja. Biegłem za tym lałem, żeby go rozjebać, a ten wysiadł akurat.
Czołg.
No to wysiadł, no to mogłeś go dorwać.
No kurwa, właśnie nie mogłem.
Za jaja. Wysiadł!
Tam to się.
Wysiadł.
Amunicja.
No nie, no nie wysiadł, kurwa.
No patrz, no.
Ej, dobra, zajmujemy się jakimiś głupkami, a tutaj punkty się tracą, nie?
Bez jaj. Yeah! Trafienie.
Samochód.
<laughs>
Zabiłem, nie.
Też go strzeliłem.
Gdzie on jest?
Cioto.
O, zabiłem go.
No kurwa. Na pewno?
Naprawię go.
Ja muszę poprawić.
Tak?
Napraw go.
No dostałem przecież.
Kurwa, nie to!
I co?
Naprawiłeś go?
No.
Dobra, wsiadam.
Tam jest auto jakieś, jedziesz. Prosto.
O, nie mamy szans.
O, idziecie co tam? O.
Jedziemy, jedziemy.
Sam tu jestem, przejmuję.
Tam jest jakiś czołg?
Król zrobił prawko.
Nie, nie, nic nie ma. Jest helikopter. Ale nasz. I tak zaraz przegramy.
Tam jest, tam jest.
O, jest, jest, jest! Ciul.
Chuj.
Oho!
Ej, czemu on nie zginął, ja się pytam? Od mojego jebanego
Teraz zginął.
Teraz zginął.
C4.
Teraz zginął, proszę pana.
Kurwa, no rozjebał nas naszym C4, ale sam nie zginął od niego, tak?
Ciula.
Chyba tak.
I to było pojebane.
A czy ja mogłeś krzyczeć, żebyśmy wyskakiwali ogólnie, nie?
Ja wyskoczyłem, ale w trakcie zderzenia.
Proszę pana, teraz zginął właśnie. Dobra, to już nie tego.
Aaaa. Ej, 6, 6, 6, stary.
O, no właśnie.
6, 6.